W dzisiejszym wydaniu wiadomości nonstop Komisja Europejska wycofuje substancje czynne, ubywa środków ochrony roślin. Od 1 marca nastąpiła waloryzacja świadczeń emerytalno-rentowych. ASF nie ustępuje, pół tysiąca przypadków od początku tego roku. Wciąż spadają ceny płodów rolnych. Dziś oprócz zestawień cenowych nasza comiesięczna analiza. Komisja Europejska przeznaczyła ponad 20 substancji aktywnych do wycofania. Wynika z tego, że z rynku znikną kolejne środki ochrony roślin. Problem polega na tym, że Komisja Europejska nie analizuje tego, jakie skutki będzie to miało w danym kraju, czy będą inne substancje do ochrony. Kurczy się liczba dozwolonych środków. Jednocześnie prawie żadne nowe substancje nie są rejestrowane.
Im mniej substancji aktywnych dostępnych na rynku, tym mniejsza rotacja. W dobrej praktyce rolniczej liczy się nie tylko to, aby wykonywać zabiegi zgodnie w terminie i w kolejności, ale żeby zmieniać grupy chemiczne i zmieniać mechanizmy działania. Im mniej mechanizmów działania dostępnych na rynku do wyboru, tym niestety, ale te same substancje będą używane częściej, dojdzie do pojawienia się coraz większej ilości odporności na działanie tych substancji aktywnych i niestety pozostałości tych substancji aktywnych będą coraz większe, co niestety będzie to z niekorzyścią dla konsumenta.
W ostatnim czasie wycofano m.in. tiuram. Fungicydy zawierające tę substancję stosować można tylko do 30 kwietnia tego roku. Z rynku znikną również środki oparte na chlorotalonilu, przeznaczone do zwalczania chorób grzybowych. Podobny los czeka propikonazol, składnik wielu fungicydów. Komisja Europejska dąży do tego, by było jak najmniej chemii w rolnictwie, jednak nie daje producentom alternatywnych rozwiązań. Przypomnijmy, że środki ochrony roślin są niezbędne do tego, by produkowana żywność była bezpieczna i dobrej jakości. Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego informuje, że wraz z początkiem marca kwoty świadczeń emerytalno-rentowych podlegają waloryzacji. Emerytura podstawowa wynosić będzie 938 zł i 97 groszy. Jest to wzrost o 2,86%. Jednak jeżeli w wyniku podwyżki świadczenie będzie niższe od kwoty najniższej emerytury pracowniczej 1100 zł, kasa podwyższy je z urzędu właśnie do tej kwoty. Do 1100 zł nie zostaną podwyższone tzw. wcześniejsze emerytury rolnicze, świadczenia, których wypłata została zawieszona w związku z prowadzeniem działalności rolniczej lub osiąganiem przychodów z tytułu zatrudnienia, emerytury i renty z ubezpieczenia pobrane w zbiegu z emeryturą lub rentą z innego ubezpieczenia społecznego, jeżeli suma tych świadczeń przekracza kwotę najniższej emerytury pracowniczej oraz emerytury i renty wypłacane w wysokości prorata. Od 1 marca zmieniają się także kwoty dodatków, m.in. ryczałt energetyczny wyniesie 171 zł 41 groszy, Dodatek dla sieroty zupełnej 417 zł i 27 groszy, a dodatek kombatancki i dodatek pielęgnacyjny 222 zł i 1 grosz. Do każdego emeryta i rencisty kasa prześle decyzję o nowej kwocie emerytury lub renty. Przewiduje się, że waloryzacją emerytur i rent od 1 marca objętych zostało około 1 150 000 emerytów i rencistów. Według danych Głównego Inspektoratu Weterynarii od początku roku stwierdzono już ponad pół tysiąca nowych przypadków afrykańskiego pomoru świń wśród dzików. Wirus ASF stwierdzono na terenie 4 województw. Najwięcej, bo aż połowę potwierdzonych przypadków odnotowano w województwie mazowieckim z dużą ilością dzików z ASF zlokalizowanych w pobliżu i na terenie Warszawy. Choroba wystąpiła także w województwach lubelskim, podlaskim i warmińsko-mazurskim. W tym ostatnim tylko w pobliżu poligonu Orzysz nieopodal Ełku ujawniono 8 nowych przypadków pomoru. Warto zwrócić uwagę na kolejne przypadki na zachodzie województwa warmińsko-mazurskiego, w pobliżu Elbląga i granicy z województwem pomorskim. W tym regionie organizowane są m.in. odłowy dzików przez żołnierzy i leśników. Pomimo wysiłków podejmowanych w celu opanowania, ASF wciąż zagraża całej Europie. Od 2014 roku 9 krajów Unii Europejskiej zgłosiło tę chorobę. Wszyscy są zgodni, że sposób zwalczania i kontrolowania ASF musi zostać ulepszony. Warto zauważyć, że od początku pojawienia się ASF w Gruzji wirus rozprzestrzenia się równie szybko we wszystkich kierunkach. Na Dalekim Wschodzie pomór pustoszy hodowle m.in. w Chinach i Wietnamie. W tym ostatnim liczba świń padłych lub uśpionych w związku z ASF wynosi już ponad 4200 sztuk. To już trzeci tydzień, kiedy w skupach notujemy obniżki cen. Spadki nie oszczędzają żadnego produktu naszego zestawienia. Średnia krajowa cena pszenicy konsumpcyjnej straciła w ostatnim tygodniu 12 zł, co przekłada się na ponad 5,5% spadek w skali miesiąca. Już tylko w 5 województwach można sprzedać to zboże po cenie wyższej niż 800 zł. Dokładnie 10 zł straciła w ostatnich 7 dniach średnia krajowa cena pszenicy paszowej. W kilku miejscach cena tego zboża nie zmieniła się, a nawet lekko wzrosła. W innych mieliśmy do czynienia z dużymi spadkami. O 40 zł zmniejszyła się minimalna cena za tonę pszenicy paszowej. W przypadku pszenżyta zanotowaliśmy w ostatnim tygodniu spadek średniej krajowej w wysokości 6 zł. Tu spadki w poszczególnych województwach nie są tak spektakularne. Maksymalna cena oferowana w Wielkopolsce zmniejszyła się o 10 zł. Spadki w poszczególnych województwach są jeszcze mniej widoczne w przypadku żyta konsumpcyjnego. Maksymalna cena wzrosła nawet o 10 zł. Dokładnie taką samą wartość straciła jednak średnia krajowa żyta. W ostatnim tygodniu średnia krajowa cena jęczmienia spadła o 7 zł, co w skali miesiąca oznacza niemal 4,5% obniżkę. Pozytywnie na naszej mapie wyróżnia się województwo podlaskie, gdzie nadal można uzyskać wysoką cenę za tonę tego zboża. Tylko w 6 województwach maksymalna cena za tonę kukurydzy suchej była wyższa od 700 zł. Średnia krajowa cena zmalała w ostatnim tygodniu o 12 zł do poziomu 680 zł. Miesięczny spadek jest bliski 5%.
Coraz więcej punktów w Polsce oferuje za ziarno rzepaku mniej niż 1500 zł. W ostatnim tygodniu średnia krajowa cena spadła do poziomu 1513 zł, co oznacza miesięczną stratę na poziomie blisko 5%. Minimalna cena w zachodniopomorskim to tylko 1450 zł.
Szanowni Państwo, podczas ostatniego wystąpienia relacjonującego rynek płodów rolnych, mówimy tutaj głównie o pszenicy i rzepaku, mówiłem, że ceny podstawowych płodów rolnych mogą jeszcze wzrosnąć. Opierałem swoją informację na ewentualnych wymrożeniach głównie w Stanach Zjednoczonych, gdzie były mrozy, które sięgały nawet 40 stopni. Te informacje się nie potwierdziły. Na tą chwilę nie ma większych sygnałów o problemach z przezimowaniem zbóż. Mówimy tutaj nie tylko o Stanach Zjednoczonych, ale także o Kanadzie. Ta rzecz oraz zapowiedzi bardzo dobrych plonów właściwie u wszystkich czołowych eksporterów zbóż, czyli w Rosji, właśnie w Stanach Zjednoczonych, na Ukrainie, ale także w Unii Europejskiej, spowodowały to, że w ciągu ostatnich 3-4 tygodni spotkaliśmy się z dosyć dużymi obniżkami cen na rynku europejskim, także za oceanem i to oczywiście przełożyło się także na ceny w Polsce. Na tą chwilę ceny pszenicy konsumpcyjnej o zawartości białka 12,5% kształtują się na poziomie nawet poniżej 800 zł. Te ceny, które obecnie chcą płacić punkty skupu, to jest cena 780, maksymalnie 800 zł, natomiast rolnicy chcieliby za ten produkt otrzymywać co najmniej 20-30 zł więcej. W przypadku rzepaku ta cena także spadła i w tym momencie cena rzepaku to jest poziom 1520-1540 zł. Jeszcze miesiąc temu to były ceny powyżej 1600 zł. Jeśli chodzi o rynek europejski, ceny na giełdach to jest poziom około 190 euro do tony i tutaj też w ciągu ostatniego miesiąca to jest przecena na poziomie 10-12 euro. Co w najbliższych tygodniach? Przewidywania są takie, że te ceny powinny się ustabilizować niestety na tych niższych poziomach, natomiast poziom zapasów w gospodarstwach rolnych w Polsce jest na umiarkowanym poziomie. Mamy już stosunkowo niedaleko do kolejnego sezonu, więc myślę, że jeszcze warto troszkę poczekać. Warto jeszcze podjąć to ryzyko i uważam, że te ceny już od tych poziomów nie powinny więcej spadać, więc generalnie bardziej można tutaj jeszcze zyskać niż stracić. Ważnym drugim czynnikiem będzie cały czas pogoda, a jeśli gdziekolwiek nastąpią jakieś anomalie pogodowe w postaci mrozów, deszczów lub innych czynników, a to natychmiast będziemy Państwa o tym informować.